Cześć wszystkim, tym ładnym, pięknym widoczkiem na planetę i rozwalony statek. Witam was Afgan w kolejnym materiale na fabrycekluczy.pl. Dzisiaj Dead Space 3, kolejny odcinek z Dead Space'a 3. Taka lekka podmianka, bo ten materiał miał dla was robić Czesław. Niestety musiał się wytoczyć, wyjechać za gramanicę. No i w tym przypadku gra trafiła w moje łapy. Jak widzicie, tona syfu w tym kosmosie, w nowoczesnym świecie. Wszyscy nadal syfią, nic tu się nie zmieniło. Czesław pokazał wam bodajże pierwszy etap, z tego co kojarzę, dosłownie to co widzimy zaraz na wejściu do rozgrywki. Ja pozwoliłem sobie pokazać trzecią misję, kiedy to już robi się coraz groźniej, coraz bardziej tajemniczo.
Looks like the power's out everywhere.
Dostaniecie również materiał z planety, zimowej planety, na której również straszą nekromorfy.
There's no way to activate the cargo door. Crane on the other door. See it?
No i taki końcowy etap, już bardziej zaawansowana rozgrywka. Również taki materiał pojawi się na kanale fabrykakluczy.pl.
Well, got air.
No to co, lecimy dalej. Dalej mamy takie podpowiedzi z Dead Space'a drugiego i pierwszego, które tutaj pokazują nam, w którym kierunku powinniśmy się poruszać.
Looks like I've here in a long time.
Więc idziemy tędy.
I'll try to open the cargo doors. Hang on.
Ja niestety, <laughs> no niestety dla was, tą grę już mam za sobą, więc w tym momencie dostaniecie, to co widzicie, czyli mój strój oraz broń, którą mam na wyposażeniu. Coś tu się dzieje dziwnego. Są trochę za bardzo wykozaczone jak na ten etap rozgrywki, więc wy powinniście trochę tutaj bardziej się zestresować niż ja. Ja tutaj na spokojnie, bez opresji sobie będę chodził. Zobaczmy, czy mój robocik coś ciekawego znalazł. Raczej nic. Raczej nic. No dobra, to lecimy dalej. O tym robociku zaraz wam powiem, bo to jest jedna z większych nowości w tej grze. Na razie musimy tutaj otworzyć właz chłopakom, żeby wprowadzili kapsułę ratowniczą. No i ponaprawiali trochę szkody. Ale nie powiem wam, dlaczego te szkody tutaj są i jak i dlaczego tutaj akurat trafiliśmy, ponieważ to byłby duży spoiler i nie chcę wam po prostu psuć tej rozgrywki.
Isaac, okay, meet me at the door.
Zresztą nie będę się tłumaczył, dobrze wiecie, o co chodzi.
All right, there, get in here. Give me a hand.
Dobra. Tu musimy otworzyć. I teraz tędy musimy otworzyć.
Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
Send me the coordinates. I'll go check it out.
Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order.
Okej, no to dostałem rozkaz, żeby nie iść za daleko, ale pójdę daleko, bo co mi tam zależy. Trzeba otworzyć tutaj piękny właz i jeszcze jeden właz.
Jeżeli ktoś gra w Dead Space'a drugiego albo pierwszego, to dobrze wie, że opłaca się przeszukiwać lokacje.
Dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
No i tutaj nic się w tym temacie nie zmieniło, dalej warto wchodzić we wszystkie zakamarki, nie wiem, jak to brzmi, ale no trzeba włazić wszędzie w zasadzie. No i sprawdzać, co tutaj można ciekawego znaleźć. Przedmiotów jest dość sporo, od amunicji przez apteczki po dodatkowe wyposażenie, które potem użytkujemy, żeby zbudować sobie kolejną broń, bo tutaj jest dość duży crafting w tej grze. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać wam właśnie tą opcję. Ok, bench działa.
There's a bench on the same side.
No i okej, tak wygląda teraz nowoczesny bench. Ja akurat przeszedłem sobie rozgrywkę. Tutaj jest robocik, o którym za chwilę. Lekkie spadki framerate'u, ale to akurat normalne na moim komputerze. I tak, standardowo mamy sklep, w którym możemy kupować sobie dodatkowe amunicje, apteczki i tak dalej, i tak dalej. Jak zresztą widzicie, Static Spark, czyli te umiejętności naszego głównego bohatera, które pozwalają zwalniać przeciwników i w zasadzie to tylko zwalniać przeciwników. No i dobra, tutaj ja nic nie będę kupował. Mamy także doposażenie broni, tu jak widzicie full wypas już mam. W trakcie rozgrywki, kiedy przemierzamy kolejne lokacje, znajdujemy takie chipy, które możemy potem wciskać do broni i powodują one na przykład lepszy damage, lepsze przeładowanie, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Każdą broń oczywiście możemy sobie pododawać, no i wykupywać kolejne sloty na chipy i tak dalej. Jeżeli chodzi o crafting, to tutaj jest naprawdę duże pole do popisu. Oczywiście, żeby coś zbudować, trzeba mieć przedmioty. Aby mieć przedmioty, trzeba wydawać albo kasę, którą zresztą widzicie na dole ekranu, w lewym dolnym rogu w zasadzie, można by powiedzieć. Brakuje mi w tym momencie Scrap Metal, to jest jeden z najbardziej rzadkich przedmiotów w tej produkcji. Trzeba trochę się wysilić i poszukać, żeby to uzbierać, żeby uzbierać w ogóle na jakąś normalną broń. Dodatkowo możemy każdą broń zmodyfikować, jak nam się żywnie podoba. Możemy wyprodukować sobie, tutaj akurat nic nie mogę wyprodukować, ale możemy sobie wyprodukować jakieś dodatkowe przedmioty. Oczywiście to też kosztuje kasę, więc w zasadzie wiecie już, o co chodzi. Dodatkowo możemy sobie zobaczyć inne bronie, które możemy sobie od razu zafundować. Jak widzicie, tego też jest sporo, to oczywiście też kosztuje pieniądze, na które których po prostu musimy uzbierać. No i w zasadzie chyba wszystko wam pokazałem. No i oczywiście mamy safe, gdzie możemy sobie pochować bronie już zdobyte, albo po prostu jakieś przedmioty. Dobra, koniec tego pokazywania, lecimy zabijać nekromorfy! Gdzie te nekromorfy?
Jeżeli ktoś gra w nocy i na słuchawkach, to naprawdę <laughs> może się przestraszyć. Te dźwięki są naprawdę przerażające miejscami. Zresztą zobaczcie na same lokacje, one są jakieś zakrwawione, tu się coś tandeńskie sceny jakieś działy. Nie chcę nawet wiedzieć, co tu się działo. Ja pierdziu, co tu się stało? No dobra, tutaj jest jakieś dłuższe, większe pomieszczenie i tu coś wisi. No to jakiś nasz stary znajomy, czyli tak zwany nekromorf, który chyba dopiero uczy się chodzić. Teoretycznie powinienem odstrzelać im kończyny, bo to jest najprostszy sposób na likwidowanie tych niezbyt przyjemnych gości, ale ja mam taką fajną broń, która po prostu ich przybija do ściany, zresztą sami widzieliście. Okej, co ja tutaj mam jeszcze ciekawego? Może czy ja mogę tu coś zebrać? Mogę coś zebrać. Znalazłem życie. Oczywiście stroje również można upgrade'ować, tak jak to miało miejsce w drugiej części. No i zajęcie, które było w <laughs> Dead Space drugim, które chyba najbardziej mi się spodobało, to chodzenie i kopanie tych zwłok. Normalnie zajęcie na całe dni i godziny. Dobra, to musimy wywalić. To też musimy wywalić. Oczywiście pamiętajcie, że chodzenie i wyszukiwanie jakichś ciekawych przedmiotów wiąże się również z większym ryzykiem, że coś nas zje. Także starajcie się mieć oczy dookoła głowy. Panie, złaź stamtąd, nie można siedzieć na ścianie. Czego cię matka uczyła? Chodzenia po ścianach w domu czy co? O, jeszcze jeden pan. Jeszcze jeden. Tym razem trafiłem prosto w kończyny, się chłopak po prostu rozleciał. Jako że teoretycznie są to zwłoki w rozkładzie, to po takim kopie one po prostu się rozlatują. Zresztą taka trochę dziwna fizyka w tej grze jest, one się plątają wokół nóg, można je spychać, popychać. No nie wiem, jak ktoś jest nekrofilem, to może mu się to spodobać, ale... No dobra, <laughs> mniejsza z większym. Co mamy dalej? Otwórzmy te drzwi. Oj, oj, coś tu, oj, oj, oj. Co to było? Tu jest jeden pan.
No dobra, robi się coraz ciemniej i coraz groźniej. Mam nadzieję, że z czasem będzie trochę lepiej. <laughs> Przynajmniej na tej mapie. Zresztą co ja się oszukuję? Isaac Clarke... O kurde, co ty tu robisz? Jeszcze nie wstałeś? Isaac Clarke w tej grze ma cholernego pecha. Wow. No i przede wszystkim słuch. Słuch w tej grze to jest coś, co trzeba mieć dość dobrze rozwinięte, ponieważ, no jak słyszeliście i zresztą sami widzieliście, nekromorfy wyskakują nam zza pleców, z nad głowy, ze wszystkich stron. Tutaj muszę iść w prawo.
Ah, they're coming out of the woodwork. Fire! Fire! Isaac, where the hell are you?
Almost to the crossover tube.
They just keep coming! Sir, we're running low on ammo!
Make a barricade! Just keep them out a little longer.
Oj, niestety u moich kompanów lekka <laughs> zawierucha, coś tam do nich strzela. No i standardowo, tak jak i to było w Dead Space drugim, Boże, co ja mówię za jakieś głupoty, możemy sobie fruwać. Siema, piesek. Fajny piesek, taki trochę rozjechany, ale też ładnie. No dobra, mamy dwóch potworków. Jeden już fruwa w powietrzu razem ze mną i drugi również. Tam jest jeszcze chyba trzeci. Ała, dostałem. Pamiętajcie o przeładowaniu broni, to jest jedna z najważniejszych funkcji w tej grze. Czasami często można zostać bez jakiejkolwiek amunicji. No dobra, otwiera się, czy nie się nie otwiera? Otworzyło się. Tutaj jakieś ciekawe rzeczy. I drabina, po której trzeba wejść. Wszystkie drabiny, po których można wejść, świecą się na niebiesko. Zresztą chyba innych drabin w tej grze nawet nie ma. Więc są tylko niebieskie drabiny, po których można chodzić do góry i w dół. Taka funkcjonalna ta drabina. Kolejne drzwi.
Norton, you there?
Yeah, I'm here.
Oj, nie podoba mi się to. W ogóle mi się to nie podoba.
The SOS is coming from directly above me. And it looks like I found the ship's primary generator. If I can get power going, I should unlock the crossover for you.
No pójdźżeż to, człowieku.
All right, what about you?
There's an Through here that goes straight to the spire. Down these coordinates.
Oj, widzę jakiegoś potworka. Kici, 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 kici. Dobra, piesek już spadł, coś mnie gryzie. Ta gra bardzo dobrze pokazuje, co się dzieje z ludźmi, którzy za dużo siedzą przy komputerze. Mianowicie ich kręgosłupy wyglądają tak. Dobra, trochę ciszy i spokoju. To jest kolejna rada wujka Afgana. Pamiętajcie, że jeżeli już mamy jakieś zwłoki nekromorfów, to przyjemnie jest takiego chłopaka kopnąć, bo coś z niego może wylecieć i niejednokrotnie uratować nam życie. Dobra, co tutaj dalej? Muszę tutaj te maszyny w ogóle jakoś uruchomić. Zresztą jakoś, no dobrze widzieliście jak. No, trochę mi się to nie podoba, bo w tym momencie chyba powinny jakieś nekromorfy na mnie naskoczyć, a ich tu nie ma. I może się to na mnie skumulować w następnym podejściu. Ale miejmy nadzieję, że tutaj nic większego się dziać nie będzie. Wow, trochę pierdylnęło. Wow, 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 wow. Siema. Gdzie ty fruniesz? A ty mnie co tu bijesz w ogóle? Ach, te biegające kręgosłupy. O, kolega miał dla mnie jakieś wyposażenie. A ten? A ten miał jakieś kredyty. Ach, te nowoczesne maszyny. Coś w ogóle biegło chyba po prawej stronie.
Hey, we have power.
Jest! Jest prąd, świeci światło.
Crossover just opened up.
You're welcome.
Wow, coś do mnie... Aj, strzela!
Rose, lock, stay put. Isaac, Carver will rendezvous at the Spire. Got it.
Piesek, jeszcze jeden. Gdzieś słyszę jeszcze jednego pieska. Jest, idzie. Bierz go! Bierz go! No i gdzieś tu jeszcze drugi piesek powinien być. Jest. Okej, kolejna amunicja. Dobra, w którym kierunku powinniśmy iść? Tutaj. Oczywiście, jeżeli chodzi o te podpowiedzi, to możemy sobie zmieniać. Możemy sobie iść na przykład do Suit Kiosk, czyli zmienić sobie tam na przykład strój. Możemy iść do bencha, czyli do tej maszynki, która tam podrasowywuje nam broń i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy jakąś windę, którą pojedziemy sobie.
In progress. No, trochę szybciej. Trochę szybciej, trochę szybciej, bo mnie ktoś tu zaatakuje. Yeah! Trochę obskurna ta winda. Nie za bardzo jej ufam, no ale miejmy nadzieję, że dojedzie tam, gdzie powinienem. Czym oni to malowali? Farbą olejną? Że to tak porozpadało się? No co za kretyni, 2000 któryś tam roka farbą olejną malują. O!
Oh God, you found us.
No i okej, tym pięknym widokiem kończymy materiał, drugi materiał z Dead Space'a trzeciego. Zapraszam was również na kolejne. Zapraszam was również na stronę fabrykakluczy.pl do zapoznania się tam z grami, jakie możecie zakupić, między innymi właśnie z Dead Space'em trzecim. Dzięki za uwagę, Afgan, i do usłyszenia w następnych materiałach.
Can decipher the marker script.
Cześć!
This mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming.